Dzień dobry. Witam Państwa ze studia Nowotarskiej Telewizji Kablowej. Dzisiaj moim gościem jest pan Wojciech Krauzowicz, radny miasta Nowy Targ.
Dzień dobry, witam Państwa.
Na początek poprosiłbym, aby się Pan Państwu przedstawił, czym się Pan zajmował, zanim został Pan radnym.
Mieszkam w Nowym Targu praktycznie od samego urodzenia. Na Kowańcu zaczynałem swoje pierwsze kroki szkolne, to jest szkoła numer trzy na Kowańcu, później liceum ogólnokształcące imienia Seweryna Goszczyńskiego. Jeszcze jak ja chodziłem do szkoły, to to było jedyne liceum, <laughs> więc nie było problemu, czy to jest jedynka, czy dwójka. Po szkole średniej rozpocząłem studia pierwsze na geologii, później stwierdziłem, że jednak to nie jest mój kierunek i, i poszedłem na leśnictwo na Akademii Rolniczej, teraz już Uniwersytet Rolniczy, na Wydziale Leśnym skończyłem. No i później, jak to po leśnictwie, zacząłem pracę w nadleśnictwie, odbyłem staż, ale zacząłem pracować w starostwie. Była możliwość, za porozumieniem stron zostałem przeniesiony z nadleśnictwa do starostwa. No i zacząłem pracować. I tak mi zostało ponad dwadzieścia lat, pracuję cały czas w tym samym miejscu. Nie zmieniam pracy, raczej jestem takim tradycjonalistą i osobą, która przywiązuje się do miejsc i nie lubi zmieniać. Ale jak Państwo sami widzą, też coś zmieniłem w swoim życiu, bo wystartowałem na radnego. No i to też wiązało się ze zmianą trochę mojego życia.
Mieszka pan na, pan na Kowańcu. Z jakiego terenu mieszkańcy Nowego Targu mogą się do Pana zgłaszać ze swoimi problemami?
Startowałem do wyborów z okręgu numer jeden, więc jakby takim naturalnym moim okręgiem, po którym się poruszam i, i z którego mieszkańcy mogą do mnie najczęściej przyjść, to jest okręg jeden, czyli Kowaniec i, i Przysiółki, tak? E, ale to nie jest tak, że, że jako radny zamykam się tylko dla, dla tych mieszkańców z okolic, bo często w ramach pracy przychodzą do mnie ludzie z okolic rynku, z okolic Bereków, czy, z, czy, czy tutaj z bloków, bo jestem radnym, więc ja jestem tak naprawdę otwarty dla wszystkich mieszkańców. Wszyscy mogą przyjść do mnie, wszyscy mogą porozmawiać ze mną. Jeśli nie w godzinach pracy urzędu, czyli w starostwie, bo raczej staram się unikać tutaj jakby łączenia tych dwóch funkcji, to tak naprawdę mogą się umówić w biurze rady na jakąś spotkanie. Ja wtedy dostosuję się z terminem i, i przyjdę jak najbardziej. Każdego zapraszam. Jeśli chce ze mną porozmawiać, chce coś się mnie spytać, czy ewentualnie chce, żebym podjął jakieś działania, to zapraszam bardzo.
Więc nawiązując do tej kwestii, z jakimi problemami już zgłosili się mieszkańcy, w czym udało się pomóc, a co jest jeszcze w trakcie realizacji?
Życie radnego tak naprawdę to są te najzwyklejsze, prozaiczne sprawy, czyli dziurawa droga, nieświecąca lampa, czy ewentualnie ktoś przychodzi spytać się, dlaczego tak działacie, dlaczego podejmujecie takie decyzje, albo najnormalniej w życiu przychodzi, żeby mu wytłumaczyć zawiłości naszego prawa, które no, jest płynne, zmienia się i, i bardzo często y, my, urzędnicy, nie nadążamy za zmianami, a co dopiero mieszkańcy, ci najzwyklejsi ludzie, którzy nie pracują na co dzień z ustawami, nie wiedzą, jak je czytać, więc najczęściej to są tego typu rzeczy. Nie powiem, że, że ta praca y, nie budzi wyzwań, tak, bo, bo praca radnego to te, też, brzydko powiedziane, praca to tak naprawdę to jest służba, bo, bo uważam, że radny to nie jest ktoś, bo bycie radnym, pełnienie mandatu radnego to nie jest przychodzenie do pracy i odfajkowanie tych ośmiu godzin, zrobienie swojej pracy od A do Z. To jest służba. Tak naprawdę jest się tym radnym przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc y, często to jest tak, że gdzieś tam po mszy niedzielnej ktoś mnie zaczepi, y, żeby, żeby coś się spytać, y, gdzieś tam na ulicy, w sklepie. I, i, no ale takie życie, tak sobie wybrałem i, i niestety nie mogę narzekać, no bo to był mój świadomy wybór. Tak.
Czy uważa Pan, że jakieś doświadczenia z obszaru działania w starostwie mogłyby posłużyć w pomocy w rozwiązywaniu problemów miasta?
Tak naprawdę każda jednostka samorządu terytorialnego y, rządzi się swoimi prawami, tak? Działa na całkiem innej niwie, na innych przepisach. Y, na pewno te rozwiązania, które są za-, rozwiązaniami organizacyjnymi, rozwiązaniami mm, na zasa-, y, służącymi do usprawnienia pracy. Tak, te można, te można gdzieś tam podpowiadać i, i tutaj y, ja, jak również y, i moi koledzy z ław radnych, y, y, też bardzo chętnie posłużymy naszymi podpowiedziami albo naszymi doświadczeniami z zakresu życia administracyjnego, tego codziennego, organizacji pracy. No bo jeśli u nas się coś sprawdziło, to dlaczego by nie mogło się sprawdzić w innym urzędzie, tak? Y, Przy czym to nie jest tak, że to jest jeden do jeden, się da rady przenieść pewne rozwiązania, bo, bo o tym, czy, czy coś będzie dobrze funkcjonowało, czy nie, no to tak naprawdę trochę świat też predysponuje to środowisko pracy, to jest po pierwsze, a po drugie jakby chęć do zmian. Wiemy dobrze, że najciężej nam się przy, y, wymóc na sobie jakieś zmiany, tak? Jeśli działamy w jakimś utartym torze, to najczęściej chcemy, żeby to tak było, bo to, bo to jest proste, tak? To jest jakaś rutyna. Oczywiście ta rutyna jest jednym z elementów naszego życia w zakładzie pracy i ona też jest dobra, bo nie popełniamy błędów. Ale w momencie, kiedy Oczekujemy jakichś efektów, jakichś nowych działań, no niestety musimy wyskoczyć z tych utartych torów i wtedy musimy podejmować. Myślę, że te zadania, te, te, te jakby podpowiedzi, czy rozwiązania organizacyjne, zarządcze, ale one są wszystkim znane, tak? To są klucze, bo to napis- są całe książki na ten temat napisane już, jak zarządzać zespołami, jak organizować pracę, jak koordynować czas pracy. To tutaj myślę, że każdy zarządzający tak samo każdym urzędem, czy kierownik takiej jednostki zna takie rzeczy i, i myślę, że tutaj nie można wchodzić z butami, jako my, jako radni, nie powinniśmy nawet wchodzić z butami w organizację pracy urzędu y, panu burmistrzowi, no bo byłoby to nietaktem. No, musimy szanować swoje role i musimy wiedzieć, że my jako organ uchwałodawczy no nie możemy narzucać też pewnych rozwiązań organowi wykonawczemu, jakim jest pan burmistrz. To jest jego rola i, i tak naprawdę to jest jego niwa, na której on się porusza. To musimy współpracować i współżyć razem, żebyśmy tworzyli harmonijny urząd i, i, i razem, żebyśmy dbali o rozwój tego miasta.
Najpierw zaczynał Pan swoją karierę w nadleśnictwie, więc zajmuje się Pan sprawami środowiska. I na terenie miasta i najbliższych okolic występuje sporo problemów dotyczących tej dziedziny właśnie środowiska. Takie jak brak czystego powietrza, skażenie Dunajca czy nielegalne wycinki w lasach. Którym problemom udało się już zaradzić? Czego brakuje, żeby uporać się z innymi?
No, zadał pan trudne pytanie, bo tak naprawdę muszę zacząć trochę filozoficznie, bo żeby wymagać zmian albo żeby oczekiwać zmian, to te zmiany musimy zacząć od siebie. I pierwsze musimy patrzeć na to, jak my realizujemy nasze obowiązki, czy nasze prawa również. I czy my jesteśmy zgodni z naszym sumieniem, z przepisami prawa i czy to się wpisuje w jakieś ramy harmonijnego współżycia między nami mieszkańcami i między naszym otoczeniem. I jeśli my będziemy ok, my będziemy poruszać się w tych ramach i będziemy uważać, że nasze działania nie szkodzą ani innym, ani środowisku, wtedy na pewno nie będzie tych problemów, tak? Jest to trudne, bo, bo wiemy dobrze, że najczęściej te kwestie czy zanieczyszczenia powietrza, czy zanieczyszczenia rzek, tak jak Pan wspomniał, również tych wycinek nielegalnych, no to są tak naprawdę te nasze pierwotne instynkty, gdzie chcemy taniej, prościej. Nie zawsze się tak da rady, a często Re- robiąc to, nie myślimy o skutkach, tak? My myślimy o tym, co my mamy w tym momencie. No nie musimy zapłacić jakiejś faktury, yy, nie musimy yy, ponosić opłat, mamy jakąś korzyść z tego, ale nie patrzymy, jakie to przynosi efekty dla innych. No i to jest problemem. No ale to też yy, musimy na to patrzeć troszkę inaczej. Nie możemy szukać winy wśród innych, a sami uważamy, że możemy postępować jak chcemy. To musimy pamiętać o tym, że jak my będziemy się zachowywać w porządku, my będziemy fair względem innych, będziemy również przestrzegać przepisów, które stanowimy. Nie zawsze się z nimi zgadzamy, ale one są, yy, więc wtedy będziemy też inaczej mieli w otoczeniu, tak? Nie będziemy mieli sytuacji, że ktoś wyrzuci śmieci do lasu, bo będzie rozumiał, że nie powinno się tak robić, tak? Ale to jest długa droga, tak naprawdę to jest długa droga, przed nami rozmowy, yy, edukacja. Myślę, że to jest też yy, sporo rzeczy, które się wynosi z domu, bo jeśli dziecko widzi, że jego rodzice tak robili, ciężko jest zmienić te przyzwyczajenia. Ale społeczeństwo mamy coraz bardziej świadome i, i myślę, że to się powoli zmienia. Młodzi ludzie oczekują jednak troszkę inaczej patrzą i oczekują innych rzeczy niż starsi ludzie, którzy byli wychowani w troszkę innych czasach, ciężkich, czasami siermiężnych i radzili sobie jak potrafili, tak? Dzisiaj jednak ta świadomość wzrasta. Dzisiaj młodzież ma dostęp do internetu, do telewizji, w radiu jest bardzo dużo kampanii też promocyjnych. No, przez państwa medium też bardzo często i, i państwo, i czy pan redaktor, czy, czy pani redaktor Szopińska bardzo często poruszacie tematy środowiskowe i przez to się uwrażliwia też, więc myślę, że, że to wszystko się zmienia i, i powoli, powoli będziemy dążyć, że jednak będziemy mieli lepiej, tak? Myślę, że jak będziemy my starali się robić w porządku i nie będziemy się starali wywiązywać się, będziemy się starali wywiązywać z tych naszych podstawowych obowiązków, jakim na przykład jest segregacja odpadów właściwa, nieśmiecenie, tak? To są takie drobne rzeczy. Idąc po ulicy, nawet jakbym miał przenieść pół kilometra ten papierek czy butelkę, nie wyrzucam jej do krzaków, tylko jednak niosę ją do tego kosza. Jak będziemy robić takie drobne rzeczy, to za chwilę zobaczymy, że jednak mamy całkiem ładnie, mamy piękne miasto, mamy piękne otoczenie, ludzi mamy przewspaniałych, bo wszyscy chwalą górali, yy, wszyscy mówią, że chcą tu przyjeżdżać.
Więc powinniśmy się cieszyć, że mieszkamy w takim regionie i powinniśmy się rozwijać, tak? I nie patrzeć, że turysta przyjechał na śmiecił. Nie, to jest nasz dom i musimy o niego zadbać. I jak będziemy w ten sposób robić? Myślę, że za jakiś czas będzie super i będziemy się cieszyć, będziemy mówić, że mamy tak samo jak na zachodzie.
Tak, <laughs> miejmy nadzieję, że ten przekaz zadziała i coraz więcej ludzi będzie się kierowało tymi wartościami. I ostatnie pytanie, jest to pytanie od naszego widza, od pana Jakuba. Jak pan i większość rządząca zapatrują się na problem korków w Nowym Targu? Czy państwa zdaniem rozbudowa oferty komunikacji miejskiej przyczyniłaby się do poprawy sytuacji na drogach?
Temat jest tak naprawdę trudny i wieloaspektowy. Kwestii korków nie da się rozwiązać jakimiś prostymi sposobami, tak? Bo wiemy dobrze, że społeczeństwo mamy bardzo wygodne, a również przekaz medialny, który jest niesiony, pokazuje nam, że powinniśmy mieć samochód, poruszać się tym samochodem i to tak naprawdę generuje ten ruch, który mamy. Każdy ma dwa, trzy samochody w domu i często nawet jak to jest podkreślane nieraz w, czy w komentarzach, czy, czy gdzieś w jakichś wypowiedziach, jadąc dwieście metrów do sklepu, on nie chce iść na nogach, on wsiada w samochód. No jest to błędem. Dlatego myśl, w pierwszej kolejności musimy zmienić naszą mentalność i naszą świadomość, że nie wszędzie musimy dotrzeć tym samochodem, który mamy. Tak? Yy, wiadomo, że yy, problem komunikacji, czy kwestia dobrze zorganizowanej komunikacji, to to też jest działanie bardzo kosztowne. Duże miasta, w dużych miastach łatwiej jest z tą komunikacją, ponieważ tam ogólnie większość ludzi jest nastawiona na korzystanie z niej. W takich miejscowościach jak Nowy Targ często jest tak, że każdy mówi, ale autobus jest dopiero za godzinę, pojadę samochodem, tak? To generuje zwiększony ruch. Jeśli zmienimy nasze przyzwyczajenia i zaczniemy organizować nasze wyjścia, wyjazdy na zakupy w ten sposób, żebyśmy mogli to skorelować z komunikacją publiczną, na pewno zmniejszy ruch samochodowy. Wiemy dobrze, że Nowy Targ to nie jest jakaś wyspa, tak? Jest centrum handlowym, więc do Nowego Targu zjeżdża bardzo dużo osób z zewnątrz. No tego też nie zatrzymamy, ale musimy korzystać z doświadczeń innych miast, dużych miast, które zauważyły, że często ten ruch zewnętrzny można zatrzymać na obrzeżach, tak? Budując parkingi i rozwijając komunikację miejską, sprawną, systematyczną komunikację, która dociera praktycznie w każde miejsce. Wiemy dobrze, że no Nowy Targ jest, nie jest dużym miastem, więc na pewno zostaje nam tylko nasze, nasza komunikacja autobusowa, bo na pewno nie podejmiemy się wyzwania budowania torów tramwajowych czy metra, tak? To, to są jednak yy, i bardzo kosztowne rozwiązania i, i rozwiązania, które sprawdzają się w dużych miastach. Dla nas zostaje ta drobna komunikacja, yy, nie tylko miejska, bo również yy, coraz częściej wspierana przez tą komunikację prywatną, yy, gdzie podmioty prywatne zaczynają wchodzić, jeżdżą busiki, coś, czego nie było kiedyś. Na Kowaniec teraz już jeżdżą busy, które łączą różne części nie tylko miasta, ale i powiatu. I, i myślę, że to jest dobry kierunek, tak? Musimy tylko spróbować skoordynować kursy tych linii, żeby nie było konkurencji między nimi, tylko żeby one się uzupełniały. To na pewno by pozwoliło. Myślę, że, że wśród nas, radnych, wśród moich kolegów w zespole są ludzie, którzy są specjalistami w tej dziedzinie i oni już to kilkukrotnie analizowali, tak? Również Urząd Miasta się pochylał nad problemem, bo parę lat temu była robiona analiza wydolności i taki audyt był wykonywany w Miejskim Zakładzie Komunikacji, tak? I były podejmowane próby i cały czas pan dyrektor też widzi perspektywy i chce rozwijać komunikację, rozumie to, tylko jak zawsze w każdym systemie to wszystko pociąga za sobą duże koszty. Nie zawsze możemy sobie pozwolić na wszystkie rozwiązania, ale myślę, że powoli, powoli yy, wspólną pracą uda nam się rozwiązać pewne trudności, uda nam się wypracować jakieś rozwiązania, które nie będą aż tak bardzo kosztochłonne, a będzie można wprowadzić je do, yy, do działania Miejskiego Zakładu Komunikacji. No i ta nasza komunikacja będzie sprawniejsza, lepsza, a przez to będzie częściej wykorzystywana przez mieszkańców, tak? Innym aspektem jest kwestia jakby przeanalizowania ruchu w mieście. To jest coś, co, co jest od wielu lat podnoszone i tutaj nie ma uniwersalnych rozwiązań. Jesteśmy starym miastem z wąskimi uliczkami i ciężko znaleźć jest złoty środek, tak? Bo albo porobimy ulice jednokierunkowe i, i pozwolimy ludziom parkować, albo będziemy pozostawiać ten ruch dwukierunkowy, ale automatycznie ograniczymy miejsca parkingowe.
To są, to są właśnie dylematy, z którymi myślę, że będziemy w ciągu tych naszych najbliższych pięciu lat się spotykać, będziemy to analizować, wiele wyzwań przed nami i, i myślę, że, że wspólnie całą radą będziemy w stanie usiąść i wypracować takie rozwiązania, że pan burmistrz będzie w stanie je wdrożyć i, i przyjąć. I myślę, że się nam będzie wtedy łatwiej, przyjemniej mieszkało w tym mieście i wszyscy będziemy się cieszyć, że jednak mieszkamy tu, a nie wyjechaliśmy na zachód.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Dziękuję państwu za uwagę. Do widzenia.
Ja również dziękuję za zaproszenie, za możliwość przedstawienia się. Dziękuję. Do widzenia.